Hallo zusammen, liebe Freunde, und moin aus Hamburg. Cześć, dzień dobry, drodzy przyjaciele, witam, pozdrawiam z Hamburga. Heute ist Dienstag, der 28. Juni. Ich bin der Herr Hamburger. Das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und los geht's. Dzięki wam za obecność na tym kanale. I zaczynamy z naszymi wiadomościami prasowymi z Niemiec. Der Spiegel zuerst. EU liefert Ukraine Notfallausrüstung für Nuklearangriff. Und unter anderem sollen 300.000 Schutzanzüge geliefert werden. Jak donosi Spiegel, Unia Europejska dostarczy Ukrainie sprzęt ratunkowy na wypadek ataku jądrowego, m.in. 300 tysięcy kombinezonów ochronnych. Mam tylko nadzieję, że te kombinezony nie zostały wyciągnięte z najgłębszych czeluści magazynów z czasów DDR. Dann weiter, G7 Staaten sagen Ukraine 28 Milliarden Euro zu. Das Geld soll unter anderem helfen, Renten auszuzahlen. Dalsze wiadomości są takie, że kraje G7 obiecały Ukrainie kolejne 28 miliardów euro. Te pieniądze mają pomóc m.in. w wypłacie emerytur. Mojej emerytury w Niemczech też? Ja? Gut, dann G7 auf Bayerisch. Mamy szczyt G7, który organizowany jest rzeczywiście po bawarsku. Söder się cieszy, chodzi w tym swoim bawarskim trachcie tam i prezentuje się z najlepszej strony. Und die Teilnehmer bekommen Rucksäcke mit Wurst und Käse, a wszyscy uczestnicy tego szczytu otrzymują pamiątkowe plecaki z kiełbasą i serem i bardzo dobrze, słuchajcie, wyjeżdżają obładowani siatkami jak po wizycie na Polenmarkt w Słubicach i bardzo dobrze. Dann weitere Nachrichten. NATO will Zahl der schnellen Eingriffskräfte drastisch erhöhen. Kraje NATO tutaj chcą drastycznie zwiększyć liczbę sił szybkiego reagowania z 40 tysięcy na 300 tysięcy żołnierzy ma być ten kontyngent zwiększony. Aber dann haben wir gleichzeitig Nachrichten aus der Türkei, ale jednocześnie mamy wiadomości z Turcji. Erdogan weiter nicht kompromissbereit. Erdogan cały czas nie jest zbyt chętny do kompromisu. Es geht hier um die Blockadenhaltung gegen den Beitritt Schwedens und Finnlands. Czyli cały czas jest tutaj blokada, jeżeli chodzi o akcesję Szwecji i Finlandii. Gut, dann haben wir noch Herrn Scholz, jeszcze mamy pana kanclerza. Herr Scholz hat dann zum Abschluss des G7-Gipfels gesagt, es gibt kein Zurück zur Verhältnis mit Russland, że nie będzie powrotu, powiedział pan Scholz na zakończenie G7, do byłych stosunków z Rosją. Na ten temat zapraszam na krótki materiał Tagesschau.
Zweiter Tag des G7-Gipfels auf Schloss Elmau. Bundeskanzler Scholz sprach dabei von einer dauerhaft zerrütteten Beziehung zu Russland.
Meine Damen und Herren, die G7 sind mehr als sieben wirtschaftlich sehr erfolgreiche Demokratien.
Moskau habe alle Vereinbarungen zur Zusammenarbeit von Staaten gebrochen.
Das deutlich zu machen, ist mir ein ganz wichtiges Anliegen und war eines der wichtigen Ziele der bisherigen Zusammenkünfte.
Es könne kein Zurück zu der Zeit vor dem Krieg geben. Am Nachmittag nahmen auch 5 Schwellenländer an den Beratungen über den Klimawandel und die Beziehungen zu Russland teil.
Der Spiegel fragt, ist Russland jetzt pleite, obwohl es im Geld schwimmt? Spiegel pyta, czy Rosja jest już niewypłacalna, pomimo tego, że pływa w pieniądzach. Przychody z biznesu naftowego i gazowego cały czas rosną, pomimo to międzynarodowe agencje informacyjne donoszą o niewypłacalności państwa rosyjskiego. Gewerkschaften wehren sich gegen Scholz Plan für Einmalzahlungen. Związki zawodowe w Niemczech sprzeciwiają się planowi Scholza dotyczącemu jednorazowych płatności dla wszystkich zatrudnionych w Niemczech. Und Weizenpreis sinkt auf tiefsten Stand seit 4 Monaten. I mamy złagodzenie na rynku towarowym. Cena pszenicy spadła do najniższego poziomu od 4 miesięcy. Habeck warnt mittelfristig vor Gasrationierung im Winter. Habeck ostrzega w perspektywie średnioterminowej przed racjonalizowaniem gazu w zimie. Chodzi tutaj o ograniczenie dostaw i dla przemysłu, i dla gospodarstw domowych. Der Spiegel weiter. Sprit ist aktuell in Deutschland billiger als in vielen Nachbarstaaten. Als Beispiele nennt der Spiegel hier Dänemark und die Niederlanden. Spiegel pisze o tym, że paliwa są tańsze w Niemczech niż w wielu krajach sąsiedzkich. Tutaj są dwa przykłady, Dania i Holandia. Ja wiem, mam się cieszyć, mieszkam w Niemczech, to chcę tankować w Niemczech, tak? Gut, dann haben wir Gasspeicher sollen bis zu 80% gefüllt sein. Das haben die EU-Energieminister in Luxemburg beschlossen. A tymczasem tutaj unijni ministrowie energii w Luksemburgu postanowili, że magazyny gazu zapełnione mają być w 80% w krajach Unii Europejskiej. Und weiter, die EU-Länder versprechen schnelleren Ausbau der erneuerbaren Energien. Bis Ende des Jahrzehnts sollen 40% der Energie in der EU aus erneuerbaren Quellen kommen. I dalej jeszcze, słuchajcie, kraje Unii Europejskiej obiecują szybszy rozwój odnawialnych źródeł energii. Oczekuje się, że do końca dekady mamy 40% energii, która ma powstawać rzeczywiście z odnawialnych źródeł. I na ten temat zapraszam też krótko na Tagesschau.
Gegenmaßnahmen zur Energiekrise. Die zuständigen EU-Ministerinnen und Minister haben sich heute in Luxemburg auf mehrere Vorgaben geeinigt. So sollen die nationalen Gasspeicher bis zum Winter zu mindestens 80% gefüllt sein. Zudem sollen bis Ende 2030 40% der Energie aus erneuerbaren Quellen kommen.
Dann weitere Nachrichten, wenn der Handwerker in 11 Wochen klingelt, gdy rzemieślnik dzwoni za 11 tygodni, pisze o tym Spiegel, chodzi tutaj rzeczywiście o najdłuższy chyba w historii czas oczekiwania na rzemieślników. Grozi nam tutaj to, że boom budowlany będzie nagle zakończony. Powodem oczywiście jest niedobór wykwalifikowanej siły roboczej. Deutsche Konzerne nutzen offenbar eifrig Steueroasen, schreibt auch der Spiegel. Niemieckie korporacje najwyraźniej chętnie korzystają z rajów podatkowych. No któż by przypuszczał coś takiego w Niemczech? Und Bundesregierung erwägt Klimaticket für den Regionalverkehr, a rząd niemiecki myśli teraz o wprowadzeniu tak zwanego biletu klimatycznego na transport regionalny, czyli takiego biletu, który miałby zastąpić Jeszcze istniejący bilet za 9 euro. I jak już jesteśmy przy temacie podróży, słuchajcie, Sommerchaos an deutschen Flughäfen, Versagen mit Ansage. Letni chaos na niemieckich lotniskach, porażka z zapowiedzią. Jak chcecie udać się na wakacje, to rzeczywiście zaplanujcie dużo czasu, ponieważ sytuacja na lotniskach nie jest wesoła. Und Lufthansa will Airbus A380 wieder abheben lassen. I mamy jeszcze tutaj doniesienia mówiące o tym, że Lufthansa chce znowuż przywrócić do służby samolot Airbus A380, czyli największy pasażerski samolot na świecie. Więcej pasażerów, więcej kolejek, czyli uważajcie. Alles klar, dann haben wir noch Preisschock an der polnischen Ostsee. Dalej niemieckie media piszą o szoku cenowym na polskim wybrzeżu Morza Bałtyckiego. Niemcy chcą mieć tanio, ładnie i miło, natomiast tu się okazuje, że w Polsce też trzeba płacić. Und dann ZDF weiter, Krankmacher Kohle, Polen kämpft um saubere Luft. ZDF pisze o tym, że Polska walczy tutaj o czyste powietrze, pisze o węglu, który jest powodem wielu chorób. Myślę, że w tym roku, jak tak dalej pójdzie, to te choroby też mogą być w Niemczech, bo też będzie trzeba chyba tym węglem w Niemczech trochę hajcować. Und dann RWE.com, Power für Polen, RWE und Siemens bündeln ihre Kräfte, um den Ausbau der polnischen Offshore-Windindustrie voranzutreiben. Czyli mamy kolejny tutaj, kolejną alians firm RWE i Siemens, które w Polsce będą też pracowały nad rozbudową polskich farm wiatrowych offshore. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch wie immer einen erfolgreichen, aber ruhigen Tag. Liebe Grüße von mir. Tschüss.